Czy w Watykanie działa sekta?
Czym jest Bank Watykański i dlaczego krąży wokół niego tyle kontrowersji?
A czy księża zawsze żyli w celibacie?
Aby odpowiedzieć na te i więcej pytań, wybraliśmy się do Watykanu. Samolot, szybki nocleg i lecimy do Rzymu, gdzie spacerujemy, zwiedzamy, jemy. Tu kontrowersyjna opinia. W Polsce mamy lepsze włoskie jedzenie niż we Włoszech, ale nie o tym jest odcinek. Przejdźmy więc do meritum.
Spróbujemy dziś zgłębić historię Watykanu, a dokładnie jej mroczną stronę. Informacje w dzisiejszym odcinku pochodzą głównie z książki Kryminalna historia Watykanu. I od razu zaznaczę, nie chcemy tu dzisiaj nikogo obrażać. Wiara i religijność nie są dzisiejszym tematem i nie chcemy obrazić tutaj niczyich przekonań. Nagrywamy w Bazylice Świętego Piotra po pierwsze dla pięknych kadrów, po drugie jest to jeden z większych symboli Watykanu, po trzecie na zewnątrz jest 40 stopni i tylko tutaj jesteśmy w stanie przetrwać dłużej. Zacznijmy od początku. Dlaczego Stolica Apostolska jest w Rzymie? Wynika to z wierzenia, które obecnie jest podważane, że właśnie tutaj, w Bazylice Świętego Piotra, tuż pod ołtarzem, znajduje się grób samego Świętego Piotra, którego to Jezus wyznaczył na zarządcę Kościoła, mówiąc: Ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję kościół mój, którego bramy piekielne nie przemogą. Kościół nadal traktuje to bardzo poważnie i uważa każdego następnego papieża jako następcę pierwszego biskupa Rzymu, czyli świętego Piotra. Tym samym może on w tej hierarchicznej strukturze sprawować rządy monarchiczne i jest jednocześnie uznawany za apostoła Jezusa. Historycy podważają jednak ten fakt, a archeolodzy znaleźli tutaj nie jeden grób, a całą ulicę kości, zarówno ludzi, jak i zwierząt. Czy był wśród nich święty Piotr? A czy księża zawsze żyli w celibacie? Choć praktyka wyrzeczenia się małżeństwa sięga już wczesnych lat chrześcijańskich, to oficjalnie zabroniono zawierania małżeństw dopiero na II Soborze Laterańskim w 1139 roku. Święty Piotr miał na przykład żonę, co potwierdza Ewangelia według świętego Marka. Do IV wieku większość duchownych była żonata. Jasne, były osoby, które uważały wyższość czystości nad małżeństwem, jednak były to nieliczne przypadki i nie zrobiły ogólnej furory. Podobno niektóre pokoje w Watykanie jeszcze pamiętają te szalone czasy i są zdobione ciekawymi rzeźbami. Kwestia ta budzi wiele kontrowersji. Marcin Luter sprzeciwił się tej idei i duchowni protestanccy mogą mieć żony. Papież Franciszek w jednym z wywiadów zaznaczył, że celibat nie jest dogmatem, I powinien on podnosić wartość duchową, ale nie powinien być przeszkodą w posłudze duszpasterskiej. Możliwe więc, że pewnego dnia Watykan zniesie zakaz małżeństw dla duchownych. Moim zdaniem wszystkim zrobiłoby to na dobre. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Szczególnie w ostatnich latach, a może dziesięcioleciach, widać ogromną walkę Watykanu z nowoczesnością. Ciężko było nie uśmiechnąć się, czytając we wspomnianej wcześniej książce o walce Watykanu z prezerwatywami, które rozprzestrzeniały się po kontynencie afrykańskim, walcząc o pierwsze miejsce z AIDS. Na początku miały one przepuszczać wirus HIV, być nieskuteczne i złe, ponieważ przerywały połączenie współżycia z prokreacją. Podobno swego czasu oskarżano także rodziców o upośledzenie swoich dzieci, ponieważ współżyli przed ślubem. Papież Franciszek wyłamał się na wielu płaszczyznach z zasad, które wyznawali jego poprzednicy i stworzył wiele reform, które mają lekko zrewolucjonizować ten świat. Dlatego postaramy się Wam opowiedzieć, jak było kiedyś i jak jest teraz, a może bardziej prawdziwie, do czego te reformy chcą doprowadzić w przyszłości. Ciężko przejść obok smaczków kryjących się za murami najmniejszego państwa na świecie. Mają tutaj własny system prawa, a często brak regulacji zewnętrznych prowadzi na przestrzeni lat do niemałych anomalii, przekrętów czy afer. Jest tutaj archiwum, do którego nie mamy dostępu, przez co wszystko otoczone jest takim mrokiem i tajemnicą. Czym jest Bank Watykański i dlaczego krąży wokół niego tyle kontrowersji? Istituto per le Opere di Religione, zwany Bankiem Watykańskim, był głównym udziałowcem Banco Ambrosiano. A Banco Ambrosiano w latach 1970-1980 prowadził pranie brudnych pieniędzy dla sycylijskiej mafii, dla karteli narkotykowych, w tym dla kartelu z Medellin, który doskonale znamy dzięki postaci Pablo Escobara. Banco Ambrosiano upadł w 1982 roku, a po latach negocjacji Watykan wypłacił wierzycielom 250 milionów dolarów Co bardzo negatywnie wpłynęło na ich reputację, co chyba nikogo nie dziwi. W 2013 roku papież Franciszek powołał specjalną komisję, która miała zwiększyć kontrolę nad tą instytucją. Kontrowersyjne są też ilości złota i nieruchomości, jakie posiada Watykan, ale myślę, że już nikogo to nie dziwi i lekko przymykamy na to oko, a każdy ma tego świadomość. Czy w Watykanie zatuszowano morderstwo? Widzicie za mną Gwardię Szwajcarską, która broni Watykanu i ma nieskazitelną opinię, ale czy na pewno? Swego czasu dopuszczono się tu potrójnego morderstwa. Kapitana Gwardii Szwajcarskiej, czyli najważniejszego oficera, który broni papieża, jego żony, a także kaprala Gwardii Szwajcarskiej. Co ciekawe, bardzo wzbraniano się przed śledztwem zewnętrznym i praktycznie natychmiast osądzono kaprala Gwardii Szwajcarskiej o morderstwo pary i samobójstwo.
Obrońcy Cedrica Torneya, czyli oskarżonego gwardzisty, napisali książkę. Wysnuli tam tezę, że Torney został zamordowany z powodu czegoś, co widział lub wiedział, i zwrócili się do Watykanu o wznowienie sprawy. Twierdzą, że miejsce zbrodni zostało zaaranżowane na podwójne morderstwo i samobójstwo. Inny przebieg wydarzeń sugeruje druga sekcja zwłok przeprowadzona już w Szwajcarii. Watykan odpowiedział, że rozważa ponowne otwarcie sprawy, aczkolwiek traktuje książkę jako bezpodstawne oskarżenia.
Czy w Watykanie działa sekta? Będąc w tym miejscu warto wspomnieć o Opus Dei, dziele Bożym. Jest to instytucja katolicka w Belgii wpisana na listę sekt. Działa w wielu krajach, a jej celem jest zachęcanie świeckich do dążenia do świętości poprzez codzienną pracę i życie rodzinne. Brzmi dobrze, prawda? No właśnie nieprawda, bo za tym wszystkim kryje się ogromna władza, wykorzystywanie kobiet i kontrolowanie członków. W książce Kod da Vinci Opus Dei opisane jest jako tajna sekta, która ma ogromne wpływy w Watykanie, z konserwatywnymi poglądami, dla których jest w stanie nawet zabić. Książka ta wstrząsnęła opinią publiczną, ponieważ ukazała Kościół, jakoby miał on w posiadaniu tajemnicę powstania ludzkości. Zarówno książka, jak i film odniosły ogromny sukces. Watykan w odpowiedzi próbował nawet nakręcić konkurencyjną produkcję z gwiazdorską obsadą o twórcy Opus Dei, jednak była to klapa. Kończąc wątek Opus Dei, papież Franciszek ukrócił ich prawa i ich twórca obecnie nie ma najlepszej opinii publicznej. Zabawna i jednocześnie przykra historia dotyczy relikwii Jana Pawła II.
Pobrano mu krew przed operacją, którą miano mu wykonać przed śmiercią. Krew zachowano, a później zaczęto ją dystrybuować na cały świat w nieprawdopodobnie dużych ilościach. Dostał ją na przykład Robert Kubica po swoim wypadku. Ile kosztuje proces beatyfikacji? Czy myślicie, że proces beatyfikacji i kanonizacji jest czynem dobrodusznym, aby wynieść na ołtarze zasłużonego za życia? A zadaliście sobie kiedyś pytanie, ile to kosztuje? Otóż standardowa taryfa to nawet $500 000, a sam wniosek o beatyfikację kosztuje wnioskującego 50 tysięcy euro. Do tego łapówki, aby przyspieszyć ten jakże długi proces. Dziennikarze, którzy zainteresowali się tym precedensem, byli ścigani, a nawet postawieni przed sądem. Jednak nie zostali ukarani, ponieważ byłby to zły krok PR-owy. Papież Franciszek kolejny raz zainterweniował i bardziej uregulował przepływ pieniężny w procesach beatyfikacji. Czytając o tych wszystkich zawiłościach, procesach, łapówkach, cały czas w głowie miałam jedno pytanie. Dlaczego to jest dla nich aż tak ważne? Dlaczego ludzie płacą za to, aby dana osoba została świętą? Otóż jest tutaj kilka motywacji. Po pierwsze, religijna i duchowa, czyli ktoś uważa, że dana osoba za życia zasłużyła, aby być wyniesioną na ołtarze, aby być świętą świętym. Ale jest też druga motywacja. Prestiż i takie rozpoznanie dla danego miejsca, miasta, kraju, z którego ta osoba właśnie pochodziła. Nagle to miejsce staje się celem turystycznym, celem pielgrzymek, łatwiej uzyskać fundusze na wyremontowanie danego miejsca i jest to po prostu swego rodzaju inwestycja. Biografie świętych często budzą kontrowersje co do ich rzeczywistej świętości za życia. Na przykład kontrowersję budziła rychła beatyfikacja, bo już 5 lat po jej śmierci świętej Teresy. Przed reformą Jana Pawła II proces ten trwał od kilkudziesięciu nawet do ponad 100 lat. Za łagodnie mówiąc lekko szurniętego uważa się też ojca Pio, który domniemanie sam za pomocą fenolu doprowadził do martwicy swoich tkanek, pozorując tym samym rany, które miał Jezus po ukrzyżowaniu. Ale tutaj wchodzimy w sferę wiary i niewiary w cuda, więc może z niej wyjdźmy. Za murami Watykanu, między świętymi freskami i gotyckimi sklepieniami toczą się ludzkie dramaty. Od wielowątkowych, trudnych debat teologicznych po ogromne afery finansowe na miliony dolarów. Zaginięcia, łapówki, chowanie mafiozów w miejscach zarezerwowanych tylko dla biskupów.
To często nie mieści nam się w głowie, a już na pewno nie powinno się mieścić w murach Stolicy Apostolskiej. Ile z tych wydarzeń nadal zostanie tajemnicą, a ile ujrzy światło dzienne? Na ile odwagi będą mieli badacze i dziennikarze? Oby jak najwięcej.
Byliśmy w Watykanie w niedzielę. Papież Leon XIV odmawiał Anioł Pański i błogosławił wiernym. To było piękne wydarzenie, wzruszające, wzbudzające w tłumie wiernych piękne, pozytywne emocje. To druga, piękna strona medalu, o której nie należy zapominać, ale też nie można być ślepym i tolerancyjnym na wszystko, co dzieje się w murach Watykanu. W opisie wrzucam linki do artykułów o poruszonych tematach. Polecam też przeczytać książkę Kryminalna historia Watykanu. Dzięki za zostanie do końca i jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie kanał. Widzimy się niedługo. Do zobaczonka.